Przewodnik po demokracji bezpośredniej w Szwajcarii i nie tylko. Tytuł oryginału I R I Guidebook to Direct Democracy. Autorzy Rofl Büchi, Nadja Braun, Bruno Kaufmann. Współpraca Szwajcarskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych. Polskie wydanie książki powstało w ramach projektu My Obywatele we współpracy ze Stowarzyszeniem Demokracja Bezpośrednia i siecią sto osiemnaście. Projekt współfinansowany przez Szwajcarię w ramach szwajcarskiego programu współpracy z nowymi krajami członkowskimi Unii Europejskiej. Przedmowa. Prezydent Szwajcarii. Demokracja to ciężka praca, pot na skroni i bardzo często nieprzyjemna konfrontacja z innymi ludźmi. Nieżyjący już dziennikarz Ulrich Kaegi stwierdził kiedyś, że esencją demokracji jest konflikt interesów i opinii, ale również mądrość, która pozwala wyznaczyć granice tego konfliktu. Demokracja nigdy nie jest czymś łatwym, zwłaszcza w zglobalizowanym świecie, w którym granice państw stają się coraz bardziej umowne. Działalność komercyjna jest wszechobecna, a obrót dobrami może odbywać się w każdej chwili. W dzisiejszych czasach, dzięki najnowszym rozwiązaniom technologicznym, niemal każda osoba na całym świecie o każdej porze dnia i nocy ma dostęp do treści krytycznych wobec działań rządu. Nowoczesna demokracja bezpośrednia jako istotny element systemu przedstawicielskiego musi jeszcze bardziej niż do tej pory starać się przekonać ludzi do siebie i nieustannie szukać dróg do kompromisu. Przez sto pięćdziesiąt lat istnienia jako państwo demokratyczne Szwajcaria wypracowała model podejmowania decyzji oparty na demokracji bezpośredniej i federalizmie. Model, którego istotą nie jest jedynie władza większości nad mniejszością, mniejszości również muszą mieć możliwość oddziaływania na decyzje większości. Federalizm jest właśnie jednym ze sposobów na instytucjonalne zabezpieczenie praw mniejszości. Jednocześnie demokracja chroni większość przed dyktatem różnych mniejszości. Procedury demokratyczne zostały natomiast tak skonstruowane, żeby przegranym nie działa się krzywda. W naszym kraju demokracja nie oznacza rządów polityków, jak określał ją Joseph Schumpeter. Dzięki inicjatywie ustawodawczej mamy w Szwajcarii do czynienia ze współdziałaniem między politycznym establishmentem a wyborcami oraz aktywnym uczestnictwem obu stron w kształtowaniu polityki. Nasz system inicjatyw ludowych i referendów gwarantuje ciągłe sprzężenie zwrotne. Ponieważ nasz świat kurczy się, a granice zanikają, niezmiernie istotne jest przypominanie o tej formie odbywającej obywatelskiego współdecydowania. A żeby globalizacja mogła służyć wszystkim, korporacje oraz organizacje międzynarodowe również potrzebują demokratycznego zastrzyku. Nie oznacza to, że firmy muszą być zarządzane w sposób demokratyczny od góry do dołu, albo że potrzebujemy przykładowo nowych instytucji, które będą regulować handel międzynarodowy.
Kryzys ekonomiczny i finansowy dały jednak do zrozumienia, że udziałowcy i pracownicy muszą mieć większe prawa. Walka z kryzysem i naprawa tego, jego skutków pokazały, że koniecznie są demokratyczne reguły w szerokim międzynarodowym kontekście dla wzmocnienia ponadnarodowych organizacji. Żeby sprostać wyzwaniom dwudziestego pierwszego wieku, takim jak efektywne, efektywne gospodarowanie zasobami naturalnymi, zniesienie ogromnych nierówności ekonomicznych, poprawienie sytuacji demograficznej, potrzebujemy demokratycznego multilateralizmu. Nie wystarczy, żeby kilku przywódców podjęło inicjatywy i dało, nadawało ton wydarzeniom na świecie. W erze globalizacji demokracja bezpośrednia może sprawić, że prawo będzie służyć obywatelom nawet w dwudziestym pierwszym wieku. Nowe wydanie przewodnika po demokracji bezpośredniej, opracowanego przez Initiative and Referendum Institute, da Państwu podstawową, choć nie tylko, wiedzę, która pozwoli zrozumieć trudną wagę, jaką jest, jaka jest przed nami. Nowe wydanie przewodnika po demokracji bezpośredniej opracowanego przez Initiative and Referendum Institute da Państwu podstawową, choć nie tylko, wiedzę, która pozwoli zrozumieć trudną drogę, jaka jest przed nami. Doris Leuthard, prezydent Konfederacji Szwajcarskiej. Demokracja prawdziwie reprezentatywna. Drodzy czytelnicy, nigdy wcześniej w historii tak wielu ludzi nie miało możliwości decydowania w głosowaniu o tak wielu istotnych sprawach, jak w ciągu pierwszej dekady nowego stulecia. Wiele z tych spraw miało fundamentalne znaczenie dla organizacji społeczeństwa. W Turcji głosowano nad nową konstytucją, w Sudanie nad utworzeniem dwóch odrębnych państw. W Wielkiej Brytanii poczyniono kroki do zmiany ordynacji wyborczej do Izby Niższego Parlamentu. Chciano zastąpić niesprawiedliwy system, w którym wygrywa kandydat z największą liczbą głosów, systemem głosu alternatywnego. Obywatele nie próżnowali też w państwach dobrze ugruntowanej kulturze uczestnictwa. Dla przykładu w stanie Oregon w U S A, gdzie głosowano, gdzie w głosowaniu zdecydowano o podniesieniu podatków, albo w Szwajcarii, gdzie pojawił się pomysł wprowadzenia instytucji Rzecznika Praw Zwierząt, który nie zdołał jednak zdobyć wymaganej większości głosów. Partycypacja obywatelska stała się tematem wielu debat oraz prac legislacyjnych. Pod koniec dwa tysiące dziesiątego roku Unia Europejska zaprezentowała pierwszy ponadnarodowy instrument demokracji bezpośredniej – Europejską Inicjatywę Obywatelską E I O. To nowe narzędzie miało być realizacją postulatu zawartego w Traktacie Lizbońskim, będącym faktyczną konstytucją Unii Europejskiej, żeby zrównać w ramach systemu przedstawicielskiego demokrację bezpośrednią z pośrednią.
Postulat demokratyzacji demokracji dotarł do różnych zakątków globu. Na Filipinach nowy prezydent Benigno Aquino obiecał wznowić proces upodmiotowienia obywateli, a w Hongkongu wybory uzupełniające z maja w dwa tysiące dziesiątym roku były postrzegane jako nieformalne referendum w sprawie pełnej demokracji. Na Islandii głosowano nad międzynarodowym planem oszczędnościowym, a w Japonii wprowadzono instytucję referendum konstytucjon-, konstytucyjnego. Rosnąca wśród ludzi świadomość bycia obywatelami świata sprawiła, że zaczęły nawet padać propozycje przeprowadzenia referendum dotyczącego zmian klimatycznych. To, co obecnie dzieje się wokół demokracji bezpośredniej, jest jedynie kontynuacją istniejących już wcześniej trendów. Od początku nowego milenium wiele państw na świecie zaczęło obok wyborów wprowadzać mechanizmy demokracji bezpośredniej. Coraz więcej osób uzys- Coraz więcej osób zyskuje możliwość wpływania na rzeczywistość poprzez inicjatywy ustawodawcze. Na całym świecie demokracja przedstawicielska jest reformowana i modernizowana. Istniejące instytucje demokracji pośredniej są odnawiane i wzbogacane o elementy demokracji bezpośredniej, co daje im większą legityma-, legitymy-, legitymizację. Sprawy wyglądały zupełnie inaczej jeszcze kilka lat temu. Nie tak dawno, bo w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku mniejszość ludzi na świecie, czterdzieści sześć procent w pięćdziesięciu czterech państwach, żyła w społeczeństwach, mo-, które mogły pochwalić się minimalnym demokratycznym standardami takimi jak rządy prawa, podstawowe prawa człowieka, system wielopartyjny i wolne wybory. Ćwierć wieku później ponad sto trzydzieści krajów spełnia te warunki. Oznacza to, że więcej niż siedemdziesiąt procent ludzi na świecie żyje w mniej lub bardziej demokratycznych warunkach. Ten znaczący postęp, ten znaczący postęp pozwolił na kolejny wielki krok – demokratyzację demokracji. Dużo lepsza dystrybucja władzy. Demokracja bezpośrednia, czyli prawo obywateli do bezpośredniego angażowania się w podejmowanie decyzji politycznych, jest zasadniczym elementem tego kolejnego wielkiego kroku. Nowoczesna demokracja bezpośrednia oznacza dużo lepszą dystrybucję władzy, co z kolei sprawia, że jest również kontrowersyjna, jak niegdyś wprowadzenie powszechnego prawa wyborczego. Ci, którzy sprzeciwiają się rozszerzeniu zakresu demokracji, często używają argumentów, które stoją w sprzeczności z demokratyczną zasadą suwerenności ludu. Przykładowo twierdząc, że obywatele nie są wystarczająco kompetentni, żeby podejmować ważne decyzje polityczne. Jednak to właśnie dzięki nowoczesnej demokracji bezpośredniej demokracja przedstawicielska może stać się prawdziwie reprezentatywna.
Celem Initiative and Referendum Institute, założonego w, tysiąc, w dwa tysiące pierwszym roku europejskiego think tanku o zasięgu globalnym, zajmującego się nowoczesną demokracją bezpośrednią, jest krzewienie wiedzy na temat historii i praktyki demokracji bezpośredniej na całym świecie, a w szczególności w Europie. Dlatego też niniejsza książka koncentruje się na kraju, gdzie instrumenty pozwalające obywatelom na uczestnictwo w procesie decyzyjnym są najbardziej rozbudowane i najdłużej używane, na Szwajcarii. Przez ostatnie sto pięćdziesiąt lat zakres praw obywatelskich był tam stale poszerzany na wszystkich szczeblach życia politycznego, krajowym, kantonalnym i lokalnym, i we wszystkich dziedzinach polityki, nie wyłączając polityki zagranicznej. Książka ta nie ogranicza się jedynie do Szwajcarii, ale umiejscawia bogate doświadczenia tego kraju w kontekście europejskim i globalnym, gdzie prawo do politycznego współdecydowania jest rozszerzane na coraz większą liczbę osób w coraz większej liczbie państw, gdzie obywatele mogą nie tylko wybierać spośród partii politycznych i ich przedstawicieli, ale wpływać na politykę za pośrednictwem inicjatyw ludowych i decydować o istotnych sprawach w drodze referendum. Przewodnik po demokracji bezpośredniej daje możliwość spojrzenia na temat demokracji bezpośredniej z wielu różnych stron. Dwanaście pierwszych rozdziałów omawia najważniejsze wątki dotyczące historii oraz wyzwań stojących przed demokracją bezpośrednią. Arkusze informacyjne mają na celu pogłębienie rzeczowej i analitycznej perspektywy w oparciu o konkretne przykłady. Ankiety na końcu książki zawierają dodatkowe materiały, fakty i odnośniki dotyczące instytucji i praktycznego zastosowania demokracji bezpośredniej w różnych zakątkach świata. Książka przedstawia również nową typologię nowoczesnej demokracji bezpośredniej oraz internetową platformę wymiany informacji i współpracy Nawigator I R I po nowoczesnej demokracji bezpośredniej w w w kropka direct democracy navigator kropka org. Uzupełnienie demokracji pośredniej. Demokracja bezpośrednia jako uzupełnienie demokracji pośredniej narodziła się w Szwajcarii już w wieku dziewiętnastym i od tego momentu wciąż ewoluowała. Dzięki setkom referendum w ciągu ponad stu lat obywatele Szwajcarii nauczyli się podejmować decyzje w istotnych politycznych sprawach, zarówno na poziomie krajowym, federalnym, w kantonach, jak i na szczeblu lokalnym. Co to w praktyce oznacza? Jakie narzędzie polityczne mają do dyspozycji obywatele? Jak one funkcjonują? Jakie są ich bezpośrednie i pośrednie skutki?
Odpowiedź na te oraz dużo więcej pytań można znaleźć w niniejszej książce. Referenda w Szwajcarii odbywają się, gdy żąda tego grupa wyborców albo gdy jest to wymagane przez konstytucję. Rząd nie może zorganizować referendum w jakiejś sprawie. Demokracja bezpośrednia oferuje bowiem mechanizmy umożliwiające podział władzy politycznej, znajdujące się w rękach obywateli i służące ich interesom. Nie może być wykorzystywana do forsowania partyjnych lub innych partykularnych interesów przez rząd albo parlament. W Szwajcarii nie ma plebiscytów, które inicjowane są, które inicjowane i przeprowadzane są przez władzę, rząd, prezydenta albo parlament. W Szwajcarii dostępne są trzy główne instrumenty demokracji bezpośredniej. Pierwszym jest obligatoryjne referendum. Jeśli parlament chce coś dodać do konstytucji lub wprowadzić jakąś poprawkę, sama ustawa zasadnicza wymaga, żeby zmiana ta została zatwierdzona lub odrzucona w ogólnokrajowym referendum. Drugim jest referendum fakultatywne. Nowe ustawy lub nowelizacje istniejących ustaw, które zostały uchwalone przez parlament, podlegają fakultatywnemu referendum. Muszą być przyjęte lub odrzucone w drodze referendum, jeśli pięćdziesiąt tysięcy wyborców wyrazi taką wolę. Trzecim jest inicjatywa ludowa. Obywatelom przysługuje prawo do przedstawienia projektu ustawy, który jest następnie, jeśli podpisze się pod nim sto tysięcy uprawnionych do głosowania, przedmiotem referendum. Dzięki temu część elektoratu może przedstawiać całemu elektoratowi sprawy, którymi parlament nie chce się zajmować albo o których nawet nie wie. Jeśli inicjatywa spełni wszelkie wymogi formalne, dochodzi do referendum, bez względu na zdanie parlamentu czy rządu. Nie wszystkie głosowania ludowe noszą znamiona demokracji bezpośredniej. Plebiscyt ma inne skutki niż prawdziwe referendum. Demokracja bezpośrednia daje władzę zwykłym obywatelom, plebiscyty to instrument sprawowania władzy przez tych, którzy są u władzy. Uniknięto by wielu nieporozumień, gdyby demokracja bezpośrednia i plebiscyt były wyraźnie od siebie odróżniane, a także inaczej nazywane. Nowoczesna, efektywna i pokojowa. W pierwszym rozdziale będziemy przyglądać się pewnej Szwajcarce. Ta typowa obywatelka ma w swoim kalendarzu sześć wyborów i trzydzieści referendów. Mamy szansę zobaczyć, jak wygląda życie polityczne obywatelki Szwajcarii i jaki jest jej stosunek do demokracji bezpośredniej. Drugi rozdział traktuje o jednej z inicjatyw ludowych dotyczącej osób niepełnosprawnych oraz referendum w sprawie reformy armii, a także ich skutkach.
Chociaż większość zgłaszanych w ramach inicjatyw ludowych projektów ustaw jest odrzucana w głosowaniu referendum, mają one mimo to istotny wpływ na rzeczywistość. Mogą wywierać wpływ na rzeczywistość społeczną zgodnie z zamierzeniem pomysłodawców inicjatywy, albo wręcz przeciwnie, doprowadzić do zablokowania pewnych propozycji na pewien czas, a nawet na zawsze. O najważniejszych sprawach politycznych decydują w Szwajcarii sami wyborcy. Trzeci rozdział opowiada o początkach demokracji bezpośredniej w Szwajcarii, jej źródłach oraz różnicach między demokracją nowoczesną a przednowoczesną. Przejście od demokracji pośredniej, która nastała wraz z utworzeniem szwajcarskiego państwa federacyjnego po rewolucji francuskiej, do bezpośredniej, wbrew pozorom nie było bezbolesne. Te same problemy, które występowały w Szwajcarii w roku tysiąc osiemset czterdziestym ósmym, można zaobserwować współcześnie w wielu państwach, które noszą, które roszczą sobie prawo do miana demokratycznych. Wyłowieni, wyłonieni w wyborach przedstawiciele walczyli wtedy, tak jak walczą dziś, przeciwko wprowadzeniu demokracji bezpośredniej służącej interesom obywateli. Szwajcaria w tysiąc osiemset czterdziestym ósmym roku, złożona z dwudziestu pięciu małych i bardzo małych niezależnych krajów, stanęła przed wyzwaniem bardzo podobnym do tego, przed którym staje dziś Unia Europejska, która składa się obecnie z dwudziestu siedmiu państw. dwadzieścia siedem szwajcarskich kantonów, obecnie dwadzieścia sześć, nie utworzyło państwa unitarnego, ale federację, w której instytucje federalne mają tylko tyle władzy, ile przekazali im obywatele i, i kantony. Szwajcaria musiała jakoś pogodzić demokratyczne prawa obywateli oraz interesy i niezależność kantonów, zwłaszcza tych mniejszych. Czwarty rozdział opisuje wzajemne relacje między demokracją bezpośrednią a federalizmem, a także próby pogodzenia tych dwóch sfer. Gdzie to tylko możliwe, decyzje powinny być podejmowane na poziomie lokalnym, przez tych, którzy one, przez tych, których one dotyczą. Jedynie jeżeli jest to absolutnie konieczne, powinny być podejmowane na poziomie ponadlokalnym, na poziomie kantonu lub federacji. Inaczej mówiąc, proces decyzyjny powinien być tak zdecentralizowany, jak to tylko możliwe, i jedynie tak scentralizowany, jak to tylko konieczne. Inicjatywy ludowe i referenda mają wiele różnych bezpośrednich oraz pośrednich konsekwencji i służą różnym celom. Są dodatkowym środkiem komunikacji między społeczeństwem obywatelskim a systemem politycznym. Są medium umożliwiającym transmisję, transmisję od społeczeństwa obywatelskiego do systemu politycznego obaw oraz nadziei, sprzeciwu wobec zmian oraz nowych pomysłów, interesów i potrzeb. Jedną z najważniejszych funkcji inicjatyw ludowych jest nadawanie tym potrzebom, interesom i problemom charakteru politycznego w sytuacji, gdy władze i partie polityczne nie zauważyły albo celowo je pominęły.
Demokracja bezpośrednia mierzy puls społeczeństwa, jest systemem wczesnego ostrzegania i lustrem dla społeczeństwa oraz zbliża polityków do społeczeństwa. Jak się to wszystko odbywa, jakie towarzyszą temu problemy, jakim są uczestnicy tej gry, jakie odnoszą sukcesy, jakie są tego konsekwencje, wszystko to wyjaśnione zostało w rozdziale piątym. Poczucie własnej wartości. W rozdziale szóstym opisano, w jaki sposób demokracja bezpośrednia wpływa na politykę i kształt państwa. Instytucja referendum odegrała znaczącą rolę w procesie transformacji szwajcarskiej demokracji w większości do konsensualnej. Możliwość zwołania przez obywateli referendum poprzez zebranie wymaganej liczby podpisów w sprawie prawa uchwalonego przez parlament zmusza władze, żeby przy podejmowaniu decyzji brały pod uwagę interesy różnych grup. Jednocześnie grupy, które nie są w wystarczającym stopniu zintegrowane ze społeczeństwem, mogą wykorzystać inicjatywy ludowe i referenda jako przeciwwagę dla braku reprezentacji w parlamencie, o ile rzecz jasna mają odpowiednie zdolności komunikacyjne i organizacyjne. Ponieważ po instrumenty demokracji bezpośredniej można sięgnąć w całym momen- w każdym momencie, spełniają one funkcję integrującą, niwelując niebezpieczeństwo przekształcenia się konfliktów pomiędzy bardziej i mniej wpływowymi grupami społecznymi w przemoc. Zamieszanie wokół Jury jest dobrym przykładem, jak w nowoczesnych społeczeństwach można takie konflikty rozwiązywać przy użyciu mechanizmów demokracji bezpośredniej. W rozdziale siódmym przejdziemy do omówienia wpływu, jaki demokracja bezpośrednia ma na rozwój osobowości. Dominująca władza polityków w demokracji czysto parlamentarnych kształtuje specyfik- specyficzną relację między rządzącymi a rządzonymi, co znajduje się w odzwierciedleniu, co znajduje odzwierciedlenie w sposobie, w jaki ci drudzy postrzegają samą demokrację. Demokracja bezpośrednia miażdży tę nierównowagę władzy, fundamentalnie zmieniając relacje między rządzącymi a rządzonymi. W konsekwencji można zaobserwować zmianę w postrzeganiu ról, jakie odgrywają w życiu politycznym zarówno wybrani w wyborach przedstawiciele, jak i obywatele. Prawa obywatelskie umacniają wśród wyborców poczucie własnej wartości oraz ich kompetencje polityczne, oddalając jednocześnie poczucie alienacji i bezsilności. O tym, że taka wartość dodana występuje również w przypadku mediów, piszemy w rozdziale ósmym. W demokracji bezpośredniej zarówno media, jak i władza muszą się starać, żeby dostarczyć obywatelom rzetelnych i pełnych informacji, a także przed, prze, pozostawiać z ludźmi w ciągłym dialogu.
Najnowsze badania dotyczące korzyści ekonomicznych płynących z demokracji bezpośredniej wywołały duże zainteresowanie i wcale nie małe zaskoczenie. Zgodnie z obiegową opinią rozległe prawa do współdecydowania hamują innowacje i wzrost gospodarczy. Badania empiryczne dowodzą, że jest dokładnie przeciwnie. W rozdziale dziewiątym pokazujemy, że użycie na szeroką skalę instrumentów demokracji bezpośredniej tak naprawdę wzmacnia gospodarkę, zmniejsza problem unikania płacenia podatków i zmniejsza poziom zadłużenia publicznego. Globalizacja demokracji bezpośredniej. W ostatnich trzech rozdziałach piszemy, że pozytywne konsekwencje stosowania demokracji bezpośredniej, które omówiliśmy wcześniej, nie występują automatycznie, ale są uwarunkowane wieloma czynnikami. Zasadniczy czynnik, czyli kształt instytucji demokracji bezpośredniej, został wzięty pod lupę w rozdziale dziesiątym. A żeby działać sprawnie, w tym spełniać oczekiwania ludzi, demokracja bezpośrednia musi być dobrze zaprojektowana i starannie wdrożona. Każda próba pozbawienia jej realnego wpływu na rzeczywistość albo niemożność uczynienia jej przyjaznej obywatelom jest tak naprawdę kolejnym wcieleniem długiej walki przeciwko prawom obywatelskim. Rozwiązania szwajcarskie wypada wyjątk- wypadają wyjątkowo dobrze w porównaniu z tymi w innych państwach, właśnie ponieważ są przyjazne obywatelom. Gdy jednak porówna się sytuację w różnych kantonach, staje się jasne, że częstość wykorzystywania instrumentów demokracji bezpośredniej zależy od wielu czynników. O ile dobra konstrukcja procedur demokracji bezpośredniej jest warunkiem koniecznym jej prawidłowego funkcjonowania, nie jest to warunek wystarczający. Rozdział jedenasty pokazuje, że jeśli państwo zasad, jeśli podstawowe zasady demokratyczne, rządy prawa, szacunek dla konstytucji, podstawowych praw człowieka i prawa międzynarodowego, odrzucenie przem- użycia przemocy, demokratyczna praca, prasa i media, transparentność procesu decyzyjnego, zdolność do samokrytyki, zobowiązanie wszystkich stron do przestrzegania reguł demokracji nie zostaną zapewnione, jeśli obywatele i partie polityczne nie są gotowe, by trzymać się demokratycznych reguł, wtedy mechanizmy demokracji bezpośredniej nie będą działać, bez względu na to, jak dobrze zostały skonstruowane. W ostatnim rozdziale przekraczamy granice Szwajcarii i spoglądamy na Europę i inne miejsca na kuli ziemskiej, gdzie w najbliższej przyszłości demokracja bezpośrednia wykorzystywana będzie na niespotykaną dotąd skalę. Wraz z postępującą integracją europejską i globalnym dążeniem do większej partycypacji obywateli w procesie decyzyjnym. W Unii Europejskiej dzięki Europejskiej Inicjatywie Obywatelskiej E I O uda się przekuć w projekty polityczne wiele wątków obecnych w tej książce. Dzięki E I O co najmniej milion obywateli Unii Europejskiej otrzyma możliwość proponowania nowego prawa.
W efekcie dwie dziesiąte procent całego elektoratu Unii Europejskiej dostanie to samo uprawnienie, które Parlament Europejski ma od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Na poziomie globalnym Organizacja Narodów Zjednoczonych rozpoczęła program demokratyzacji demokracji i koncentrując się w szczególności na szansach i ograniczeniach związanych z nowoczesną demokracją bezpośrednią, której zarys zakreślony został w niniejszej książce. Zarówno w Europie, jak i w całym, na całym świecie ogólna typologia nowoczesnej demokracji bezpośredniej oraz nawigator I R I mogą stać się kluczo-, mogą stać się kluczowe w dyskusjach i wspólnej pracy nad rozwojem demokracji bezpośredniej. Potrzebnych jest jednak dużo więcej działań, żeby współczesna demokracja przedstawicielska mogła się rozwijać. Jednym z nich jest Światowe Forum Nowoczesnej Demokracji Bezpośredniej stworzone w dwa tysiące ósmym roku przez Initiative and Referendum Institute we współpracy z wieloma organizacjami rządowymi i pozarządowymi. Stało się ono okazją do wspólnych spotkań ekspertów i aktywistów z całego świata. Do tej pory odbyły się konferencje w Aarau w Szwajcarii w dwa tysiące ósmym roku, w Seulu w Korei Południowej w dwa tysiące dziewiątym oraz w San Francisco w Stanach Zjednoczonych w dwa tysiące dziesiątym. Czwarte Światowe Forum ma odbyć się w Montevideo w Urugwaju w dwa tysiące dwunastym roku. Niniejsza książka dostępna jest w kilku językach. Treści w niej zawarte są owocem wielu lat żmudnej pracy autorów i redakcji. Przygotowanie tego materiału zaangażowało się bezpośrednio i pośrednio wiele osób oraz instytucji. Drogi czytelniku, droga czytelniczko, mamy nadzieję, że zebrane tu treści będą dla Ciebie inspiracją i okażą pomoc, się pomocne w Twojej działalności. Liczymy również na to, że podejdziesz do nich w sposób krytyczny. Zachęcamy do dzielenia się opiniami i sugestiami co do kształtu kolejnych wydań tej książki. Bruno Kaufmann, Rofl Büchi, Nadja Braun. Marburg, Bruksela, lipiec dwa tysiące dziesiąty rok.